Siemadero! Słuchajcie, właśnie dzisiaj mamy tajski Nowy Rok. Generalnie ten Nowy Rok mamy już od y, trzech dni, w zasadzie y, trzynasty, czternasty, dzisiaj jest piętnasty e, kwiecień. Odwracam kamerę, zobaczcie, jak Tajowi go obchodzą, a zaraz wam jeszcze coś więcej na ten temat opowiem. Bawię się dzisiaj z Kanitą i z y, całą ekipą. E, Jest, słuchajcie, mega, mega wesoło. E, Generalnie wszystko polega na tym, żeby się po prostu oblewać wodą, tylko że tutaj ten śmigus dyngus nie trwa jednego dnia, tylko trwa, słuchajcie, e, tylko trwa, what do you eat? Tylko trwa tydzień. Kinalaj.
ไข่เจียว
A? Kanita dzisiaj ugotowała.
อันนี้
What did you, what did you, what did you pre preparing for today? Papaya salad.
แล้วก็ได้ some has the pork, got vegetable, have a some noodle, papaya salad, and have a some some soup.
Good. Czyli wszystko, okej? Czyli wszystko, czego nie jem, bo ไม่กินหมู, czyli nie jemy, nie jemy wieprzowiny, nie jemy papaya salad, to jest wszystko tak pikantne, że masakra. Dobra, chodźcie, wam pokażę.
Hey.
Hej! Chodźcie wam, chodźcie wam pokażę, jak wygląda, e, jak wygląda oblewanie się wodą, jak wygląda generalnie tajski Nowy Rok. I gonna show the people how looks like the, you know, how the people enjoy.
Yeah, I know.
Masakra. Dobra, nie wiem, czy jesteście na to gotowi, bo to nie jest taki, wiecie, zwykły śmigus dingus, tylko to jest po prostu mega, mega hardcore. Zobaczcie sami.
You park your car there. You you cannot parking.
Okej.
Otherwise, police will come and then take your car.
Singlo.
Please, clean car. Five minutes.
Dobra. Zobaczcie, wszyscy się leją. Generalnie jestem jeszcze w miarę suchy. Zobaczcie, jaka akcja. Sorry, welcome. Generalnie wojna na karabiny. Hi. <laughs> Widzicie? Jesteśmy generalnie na, w Pattaya na Soi siedem. Wszyscy robią jakieś relacje na Insta. What the fuck? Generalnie karabiny. Generalnie karabiny na wodę wszelkiego rodzaju. Nie wiem, działka, wiaderka są dzisiaj najbardziej chodliwym towarem.
Tak wygląda generalnie cała Pattaya, cała. To nie jest tak, że to jest tylko jedna ulica, ale generalnie cała Pattaya właśnie tak wygląda. Wojny, normalnie wojny na karabiny. A wiecie, co jest najpiękniejsze? Najpiękniejsze jest to, że yy, to święto, czyli Songkran, czyli tajski Nowy Rok, jest celebrowany przez tydzień. Kurwy. O, widzicie, dostałem po oczach. Jest celebrowany przez tydzień, czyli oni nie przez jeden dzień, tak jak u nas w lany poniedziałek, tylko przez cały tydzień leją się wodą, przez cały tydzień. Generalnie yy, codziennie każdy dzień wygląda tak samo. Każdy dzień wygląda właśnie tak samo. Dobra, chodźcie, wam jeszcze coś poopowiadam. E, e, warto przyjechać na pewno na tajski Nowy Rok, zobaczyć to na własne oczy, ponieważ oprócz tego, że e, są takie, jak widzicie, uliczne zabawy i e, one są wszędzie generalnie w całej Tajlandii, e, to e, w większych miastach, takich jak Pattaya czy Bangkok, zapraszane są gwiazdy e, takiego naprawdę wielkiego formatu. Wczoraj na przykład był Chris Brown, e, czyli jeden z największych hip-hopowców na, na świecie, nie? E, D J Tiesto, wiem, że gra na Phuket, e, i wiele, wiele innych e, światowej, e, światowego formatu gwiazd jest właśnie e, dzisiaj, czy tam w tym e, czasie, w tym okresie w Tajlandii. Dobra, wracam jeszcze, kurwy. Zaraz jeszcze pojedziemy gdzie indziej, zaraz jeszcze pojedziemy na Soi Buakhao. E, przejechać się przez, e, przejechać się przez e, e, Pattaję, żeby wam pokazać, jak to wygląda z innej perspektywy. Ale generalnie, generalnie jest dym. A, i takie woreczki, you know, tak, tak, tak. <laughs> Takie woreczki, jak widzicie, yo, yo, brother. Takie woreczki dzisiaj są naprawdę w cenie chyba ka- Skurwysyny. Chyba każdy ma... Hi. Chyba każdy ma taki woreczek na, na dokumenty, czy na telefon, czy na, na pieniądze. Muszę się odsunąć, bo jestem w zasięgu ognia. Co wy na to, nie? Jest, jest ogień.
Dobra, idziemy jeszcze na chwilę do Kanity, coś zjemy e, i lecimy na Soi Buakhao, bo po prostu jest motherfucker. Woo! Macie pozdrowienia. <laughs> Maj, maj. Gdzie takie mają, takie mają działa na wodę. Tak w zasadzie pompki, nie? Nieźle. Dobra, coś zjemy.
อย่าพูดมากที่กินออมเล็ตเลยเอาออมเล็ต นะ เอาออมเล็ตออมเล็ต
Aki, a omlet papnęki. Au. Au.
ออมเล็ต hot This one น่ะ not spicy.
Aroy.
อร่อย <laughs> Sticky rice
A. Tamaj spicy.
ฮะฮะ
Ta, tamaj spicy.
ทำไม spicy? Make a little spicy. It's not spicy, not yummy. If not spicy, not yummy.
W Tajlandii wszystko musi być spicy, pamiętajcie. Masakra. A,
แล้วมาเหยียบขาฉันทำไมเนี่ยฮะ
a, a kino ไม่ใช่ ไม่
อ๋อ you step my feet มาติ เมื่อกี้ few minute few minute ago few minute เออ เจ็บ เจ็บ โอ้เดี๋ยวโดนทุบนะ เดี๋ยว โดนทุบ อะไรนะ จะ กินอันนี้ โอ้ If you eat onion, make you have energy and um
Oh really? A เจ็บ เอา เจ็บโอ้ อ่ะไม่ ต้องทุบ อ่ะกินกินออม เล็ต กินกินออมเล็ตหน่อย อ่ะ Widzicie, wszystko rękami.
เอาไป เอา ไปเอาไป
Nie ma. Au, au.
On YouTube.
A, กิน Au.
Onion.
Mm, I know, I know.
Now, now you use uh, use uh, noodle.
Dziewczyny dbają.
เอาโอ้ย
O!
โอ้เอา water โอ้
Give me water, baby.
I for him. I told you it's spicy.
Yeah.
He told me little bit. No, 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 it's a lie. It's a lie.
Of course. All the time.
Yeah.
Dobra, idziemy. I going Soi Buakhao to recording something and I back to like thirty minutes.
Okay. I still here.
I going Soi Buakhao to to show the people how looks like, you know.
Martin, I'm not I'm not forgot about uh, barbecue นะ
Yeah.
Martin, Me, me and Munita.
Monita.
No, you told me you remember me.
Of course! I want to invite you, baby. Let's go. Come.
No, not today.
Hey!
What's your name on YouTube?
Martin, uh, what's my name on YouTube?
Yeah.
Discover Thailand Now. Discover.
Discover Thailand Now.
Yeah.
Okay.
What's your name, and by the way?
Matthew.
Matthew from France.
Yeah, exactly.
Yeah, I can, I can hear.
Nice to meet you. Where do you come from?
Nice to meet you. I'm from Poland.
Poland.
Yeah.
Pleasure.
Yeah, my pleasure. Dobra, chodźcie jeszcze na chwilę. Masakra. Oho. <laughs> Ma... Ma... Dobra, lecimy na Soi Buakhao. Zaraz wam pokażę najbardziej imprezową, oprócz Walking Street, ulicę Pattaya. Wsiadam do auta. Auto to jest generalnie najlepszy środek transportu. <clears throat> Ale fart, ale fart się udało, ja cię kręcę. Udało się nie być, udało się, słuchajcie, nie być mokrym. Odwracam kamerę, żebyście widzieli, co jest pięć. Tak, wycieraczki potrzebne. Aha, no parking. Dobra, lecimy na Soi Buakhao. Aha.
No, generalnie auto to jest dobre rozwiązanie, jeżeli ktoś nie chce być mokry. A ja właśnie przejadę, pojadę do paszczy, wjadę w paszczę lwa, czyli w Soi Buakhao, czyli w najbardziej, słuchajcie, imprezową ulicę, tam gdzie się leje wodę generalnie cały Boży dzień. E, cały Boży dzień. No i w związku z tym e, za chwilę zobaczycie, jak to wygląda w innej części w Pattaya. Natomiast no tak, tak sytuacja wygląda przez, przez tydzień. Słuchajcie, kolejny, znaczy kolejny, kolejne parę dni. Dzisiaj jest sobota, bo to jest live, więc przez najbliższe, najbliższe jeszcze niedzielę, poniedziałek, wtorek, środa, czyli przez najbliższe jakieś cztery dni jeszcze będą tak wyglądały ulice Pattaya. I powiem wam jeszcze taką ciekawostkę, że to, to co się dzisiaj dzieje, to nie jest jakby największa impreza, ponieważ kumulacja, taka największa kulminacja, słuchajcie, Songkranu będzie akurat w Pattaya w poniedziałek, wtorek i środę, kiedy ja będę w drodze na Phuket i do Hua Hin. Mam z tym związaną pewną niespodziankę, o której wam jeszcze powiem w najbliższym czasie. Natomiast, natomiast dzisiaj, dzisiaj jest typowo live taki imprezowo-zabawowy, żeby wam pokazać tajski Nowy Rok. Dobra, jedziemy jakoś na tym wstecznym. No, także, także na pewno warto, słuchajcie, na pewno warto, jeżeli ktoś wybiera się do Tajlandii, w, wybiera się do Tajlandii w kwietniu, no to mm, mówię w przyszłym roku, to proponuję, proponuję zobaczyć, kiedy w przyszłym roku wypada tajski Nowy Rok. A właśnie nie wiem, czy to jest, no dobre pytanie, czy to jest święto ruchome, czy to nie jest święto ruchome. Czy ono zawsze wypada w tym samym czasie. Czekajcie, zapnę pasy. O, zobaczcie, co się dzieje. Jeżdżą normalnie wielkimi samochodami, patrzcie, jakie wojny. Dobre, nie? To oni mają normalnie baseny, skąd biorą wodę. A, bang, bang. Normalnie wstawiają sobie jakieś takie wanny. Dobra, wstawiają sobie jakieś takie wanny, wielkie koryta i z tego normalnie czerpią wodę i potem się strzelają całymi dniami. Dobra, jeszcze wam opowiem, jak wygląda sytuacja yy, z tym Songkranem. No właśnie pytanie za sto punktów, czy to jest ruchome święto, czy to jest święto, które zawsze wypada trzynastego, czternastego i piętnastego kwietnia. Do sprawdzenia. Natomiast pamiętam, że kiedyś byłem w Birmie bodajże, na, też właśnie na Water Festival i też mniej więcej tak samo to wyglądało. Normalnie armatki, działka, Cała Birma wtedy się lała wodą. No i, i potem przyszła, to był dwa tysiące dziewiętnasty, potem przyszła wiadomo co, pandemics, no i generalnie skończyło się na tym, że przez następne trzy lata, czyli dwa tysiące dwudziesty, dwa tysiące dwudziesty pierwszy, dwa tysiące dwudziesty drugi nie było, e, nie było Songkranu, nie? Czyli nie było, nie był obchodzony tajski Nowy Rok, nie był celebrowany kompletnie. Ja mieszkam w Tajlandii ponad trzy lata, od dwa tysiące dwudziestego roku, dokładnie od dwudziestego ósmego lutego. I wyobraźcie sobie, że to jest pierwszy raz, kiedy ja celebruję, kiedy ja celebruję Songkran w Tajlandii. Nie? Trzy lata minęły i dopiero teraz pierwszy rok mamy taką e, jedną ogólną, globalną e, tajską imprezę. Więc, e, więc powiem wam, że się, że się dzieje, bo jestem sam jestem pod wrażeniem. A, i właśnie co jeszcze miałem wam powiedzieć istotnego, że ten, jakby to jest taka fala, to jest taka, tak jak oni to mówią, wave, fala tych, tej, tej kulmina, kulminacyjna fala celebrowania, celebrowania Songkranu, ponieważ to mniej więcej idzie tak, że idzie od północy Tajlandii, potem od południa i to się mniej więcej właśnie spotyka i trzynasty, czternasty, piętnasty, czyli tak jak to się rozpoczęło środa, czwartek, piątek, sobota, tak jak dzisiaj, powiedzmy, oni to celebrują na południu i na północy i mniej więcej właśnie po około kilku dniach, pięciu, sześciu dniach spotyka się to, spotyka się ta fala kulminacyjna w centrum Tajlandii, czyli Bangkok, Pattaya, tutaj gdzie jesteśmy. A więc bardzo dużo ludzi wbrew pozorom, chociaż teraz wiadomo, mamy długi weekend, bo to był czwartek, piątek, sobota, niedziela. E, więc to był długi weekend, natomiast oni i tak od poniedziałku tutaj podobno będą największe, e, największe imprezy, największe balety, e, najwięcej się będzie działo właśnie w Pattayi w poniedziałek, wtorek i środę, nie? Ciekawostka. Dobra, odwracam kamerę, bo tutaj już jesteśmy prawie na Soi Buakhao i zobaczcie, jak tutaj wygląda jak tutaj wygląda ten cały proceder z, związany z Songkranem. Dobra, odwracam kamerę. Generalnie Pattaya jest imprezowym miastem, jak widzicie. O, na przykład. <laughs> Pattaya jest imprezowym miastem, jak widzicie. Zobaczcie. Stare chłopy się leją, kurde, jak dzieci. <laughs> No, na przykład. Także bez samochodu przejść taką ulicę to nie ma szans, żeby nie być mokrym. Więc najlepiej to się ubrać w jakieś takie rzeczy, w jakieś takie rzeczy yy, albo nieprzemakalne, w jakąś pelerynę może, albo po prostu w takie jakieś luźniejsze, nie? <laughs> No, na przykład.
Nie, nie, nie ma szans, nie otwieram. <laughs> Nie otwieram okna. Słuchajcie, to jest Tajlandia, this is Thailand. Ale to dopiero z początek Soi Buakhao, także spokojnie. Tu mamy taki e, jakiś mniej imprezowy fragment, ale za pięćdziesiąt metrów znowu się zacznie ogień. Generalnie Soi Buakhao ma z jakiś, ja wiem, z półtora kilometra może. Więc y, nawet jest dłuższa od Walking Street, czyli od takiej najbardziej znanej w Pattaya ulicy imprezowej. E, natomiast y, musicie wiedzieć, że tutaj na Soi Buakhao, gdzie jesteśmy, przychodzi się na biforek, a, a później na e, Walking Street e, idzie się na, e, na tą główną imprezę, a gdzie są najlepsze imp-, gdzie są, gdzie są najlepsze dyskoteki. No, chodźcie, wam jeszcze trochę poopowiadam. Właśnie Walking Street, pamiętajcie, Walking Street w Pattaya jest to taką główną ulicą e, imprezową e, z dyskotekami, typu na przykład Sugar, typu um, co tam mamy jeszcze, iBar, e, co tam mamy jeszcze, um, Lucifer, osiemset osiem, e, jest Mist, jest bardzo wiele takich fajnych imprez, fajnych dyskotek, natomiast tutaj na Soi Buakhao generalnie nie ma imprez, nie, znaczy nie ma dyskotek, tylko są takie właśnie bary, gdzie możemy sobie przyjść na piwko i zrobić, e, zrobić sobie taki biforek, e, rozgrzewkę przed, przed główną imprezą. Zobaczcie, co tu się dzieje, to po prostu... Uh-huh. Uh-huh. A, a. E, a propos jazdy, a propos jazdy y, samochodem, a propos jazdy samochodem czy motorbajkiem, generalnie mm, zasady ruchu drogowego czy przepisy ruchu drogowego w Tajlandii, mm, one są troszkę inne, znaczy są bardzo zbliżone, ale są, powiedzmy, że inaczej praktykowane. To nie jest tak, że pierwszeństwo ma zawsze osoba, która, nie wiem, jest y, na głównej drodze, bo y, w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach zawsze, <laughs> zobaczcie, w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach zawsze osoba, która em, jest na drodze podporządkowanej, próbuje się włączyć do ruchu, pomimo tego, że samochody są na głównej drodze. Także pamiętajcie, nie stresujmy się, bo, bo jakby to na dłuższą metę nie ma, nie ma szans, żeby się po prostu nie przyzwyczaić, bo jeżeli będziemy myśleć po europejsku, to, to będziemy się po prostu stresować. O, jakaś znana, Alaj! Where is Adrian? <laughs> Kurwysyn. Where is Adrian? Akurat mój ziomek jest tutaj menadżerem w tym barze. Polak zresztą. No, także, także pamiętajmy, że tutaj e, jakby jazda jest troszkę, e, troszkę na opnie. E, aczkolwiek, tak jak mówię, e, nie wolno się stresować, bo, e, bo tutaj wszyscy jeżdżą, znaczy generalnie w Tajlandii jest, e, jest takie znane powiedzenie sabai sabai, czyli powoli, spokojnie, bez stresu. I każdy tutaj jest właśnie sabai sabai, nawet na ulicy, nawet na drodze. Dobra. Pokażę wam kolejną część Pattaya. Patrz, kurwa, basen. No, co wy na to? Znacie taką ulicę imprezową w Polsce? No powiedzmy oprócz Monciaka w tym, w Sopocie. Chociaż Monciak też nawet nie jest taki imprezowy jak Soi Buakhao w Pattaya. Tree Town. Generalnie Tree Town to jest... Mm, <laughs> widzicie, co się dzieje? Tree Town to jest powiedzmy taka, takie Soi Buakhao, tylko, tylko mm, znaczy to jest powiedzmy taki market przynależy, przynależny do Soi Buakhao. No i tak pokrótce wygląda Songkran. Ile już mamy? dwadzieścia cztery minuty. Słuchajcie, zostawcie lajka, zostawcie jakiś komentarz dla zasięgu, żeby, żeby więcej ludzi to zobaczyło. Tak pokrótce chciałem wam pokazać tajski Nowy Rok, jak to, jak to wygląda tutaj w Tajlandii. Generalnie pamiętajcie, że żyjąc w Tajlandii obchodzimy, sorry, obchodzimy trzy razy Nowy Rok. Nasz gregoria-, gregoriański, czyli trzydziesty pierwszy grudzień na pierwszy styczeń. Chiński Nowy Rok i on jest ruchomy z reguły w lutym. I tajski Nowy Rok w kwietniu, więc mamy, więc mamy generalnie trzy razy obchodzony Nowy Rok i jak widzimy, tajski Nowy Rok jest obchodzony najhuczniej, ponieważ minimum trwa tydzień. To jest dopiero kozacko, nie? Ko-, kozacka impreza. E, może jeszcze dzisiaj pojedziemy, tylko że już live'a nie będę robił, może nagram z vloga z tego, z tego, z tej imprezy. E, tutaj w, Pod Pattają jest coś takiego, co się nazywa Legend Siam, czyli legendarna Tajlandia, legendarny Siam. Siam kiedyś tak się nazywała Tajlandia. Więc tam są takie, powiedzmy, pola, na których jest organizowana dzisiaj mega, mega impreza. Zresztą nie dzisiaj, od czwartku, od środy generalnie. Jest mega, mega impreza i tam właśnie wczoraj był koncert Chrisa Browna, na którym byłem. I dzisiaj też jest jakiś wielki hip-hopowiec, ja co prawda hip-hopem aż tak bardzo się nie interesuję, ale ci, którzy się interesują, to naprawdę, e, naprawdę skorzystali. No, no dobra, no dobra, słuchajcie, to tyle. Myślę, że z tajskiego Nowego Roku. Dobra, trochę ryzykownie otwierać okno. Prime Burger, jeden z lepszych burgerów, jeżeli chodzi o sieciówkę. No. No dobrze, dobrze. Słuchajcie, ym, obserwujcie na bieżąco mojego Facebooka, mojego Instagrama, e, ponieważ bardzo wiele ludzi mnie zaprasza w ogóle do znajomych na, e, na Facebooku. A ja z racji tego, że ja mam ponad już, znaczy ponad, no mam pięć tysięcy znajomych, więc nie mogę już nikogo dodać na, na Facebooku, natomiast na moim fanpage'u na Facebooku, e, tam mam nieograniczoną liczbę, e, powiedzmy, osób, które mogą mnie e, obserwować i dzięki temu możemy być w kontakcie. Tam może, możecie właśnie pisać jakieś wiadomości, jakieś, jakieś kwestie, które chcecie ze mną poruszyć na temat Tajlandii. I generalnie I generalnie proponuję właśnie kontakt przez fanpage na, na Facebooku albo przez Instagram. Wszystko się nazywa Discover Thailand Now. Wbijajcie też na mojego TikToka Discover Thailand Now, ponieważ tam zamieszczam jakieś fajne takie akcje tutaj z pobytu właśnie w Tajlandii. Bądźcie ze mną, słuchajcie, przez kolejny tydzień, bądźcie czujni, ponieważ będzie się działo coś wielkiego. Może zdradzę wam tylko rąbka tajemnicy. To będzie związane z biurem podróży, słuchajcie, w Tajlandii. Wycieczki, biuro podróży, Phuket. O, jadę na Phuket w ogóle niedługo, także, e, także zobaczycie, zobaczycie, co się będzie działo, a będzie się działo wiele. Także e, to tyle. Trzymajcie się ciepło. Ja wracam do Kanity, dokończyć e, imprezkę. E, no i co? Zostawcie suba, kto jeszcze nie zostawił. Trzymajcie się ciepło. Yo! I weź to teraz zakończ. A, tutaj.